Dzień dobry. Tak mi przyszło do głowy, że zrobię taki filmik jak dla konia. Jeżeli ktoś będzie próbował to zainstalować, całe to Pico Playera tego, a nie ma kabla lanowskiego. Aha, i co wtedy? Wszystko tam wisi na tym, że trzeba podłączyć do kabla, a później dalej patrzeć sobie tu w jakimś drugim komputerze, tak? A co zrobić, gdy tego kabla nie ma? No załóżmy, że ja tego kabla nie mam. Potrzebna jest klawiatura jakaś inna, o taka USB, może być bezprzewodowa. I wtykamy to gniazdeczko tutaj do, w sensie tego cycka od klawiaturki, do tego tutaj urządzenia naszego, malinki. Ona teraz czeka na sieć, oczywiście się nie doczeka. Ja mam piwo, będę pić piwo, sobie poczekajcie. Tak, piwo to jest to. Ile tam jeszcze? Jeszcze se czeka na ten network. Tak, czekaj sobie. Było i nie ma. I nie będzie networka. Klawiaturę podłączyłem? Tak, klawiaturę już podłączyłem. Piwo trzeba zamykać, bo tu ja na wiosce mieszkam, tutaj dużo much lata i w ogóle. O, skapował się, że nie ma sieci. Dobra, teraz jeszcze poczekamy, aż uruchomi klawiaturę. W sensie on to i tak robi, <clears throat> tylko to trochę trwa. Dobra. A już jakieś tutaj kropki 3 są, czyli za chwilę powinna wyskoczyć nam tu możliwość wejścia w bebechy tego. O, jest! Fajnie. Fajnie. Więc teraz co? Robimy to, co tu pisze. Naciskamy Enter. Piszemy magiczne słowo setup. Tak, setup piszemy i naciskamy Enter. I co? Takie coś. Naciskamy jeszcze OK. I tu mamy coś w rodzaju BIOSa, z którego możemy wszystko w sumie i bez jakiegokolwiek komputera, który będzie robił nam za dostępowy do niego, wszystko skonfigurować. O, Twix, LMS, wszystko jest tutaj. Squeezelite, wszystko jest, ale my na razie tylko uruchamiamy, poza tym tam grzebać to już wyższa szkoła jazdy, a my chcemy tylko sieć uruchomić, ciach, Enter. Teraz tak, obrócę to, wszędzie tak pokazują, wymazują i tak dalej, żeby nie było widać, co się tam pisze. O, tak. Klawiaturę schowam też, żebyście nie widzieli, co ja tu piszę. Tu mam karteczkę z kodem. O, cholera, już pokazałem. Ale może nie będzie tak mocno widać. Dobra. I piszę moją sieć.
Tak, wpisuję w tym pierwszym okienku moją sieć. Jakiej tam? O, kurde, jakie te długie nazwy są, ja pierniczę. Znowu jakaś cyferka. Tak, teraz strzałeczkę na dół robię, żeby przejść do tej drugiej belki, gdzie samo hasło. Wpisuję teraz hasło. Tak. Wpisuję hasło. No ja jestem zamulona mucha dzisiaj i tak mi to wolno idzie. Poza tym te hasła takie debilne wymyślają, że się w pale nie mieści. Tak jakby się do tego ktoś włamywał. Tak. Mhm. Tak, wpisałem. Teraz po prostu enterem to potwierdzam. On mnie pyta się, czy zresetować. Tak, zresetuj z tymi ustawieniami. Tak. Tak, i on już mi tu zaraz, zaraz, na razie jeszcze widać hasło. O, teraz już hasła nie widać. Zresetowałem go. Ta klawiatura już nam nie będzie potrzebna. O, możemy cycka tego wyjąć. Ona już swoją rolę spełniła. I czekamy teraz, aż to się wszystko zrebootuje. To trochę potrwa. Ja sobie znowu łyka piwa wezmę. Specjalnie wyłączyłem całą muzykę, bo ten YouTube to on mnie wpieniał ostatnio. Coś usłyszę 3 sekundy i gdzieś jakiegoś Dire Straits usłyszę i już tam, o Jezus Maria, już prawa autorskie i w ogóle tam. Kurde, jacy oni są pierdolnięci, przecież oni szkodzą tylko. Chyba że to zmowa po to, żeby zarabiać pieniądze na tych, kurde, wszystkich tych ich, tych, jak to się tam nazywają, te kobuzy i inne tam takie, kurde. Same piractwo tam to jest na wielką skalę, przecież tam ci ludzie tam nie dostają ani grosza za to, że tam muzykę ich szastają. Dobra. Piszę, że tu już znowu Enter można nacisnąć, czyli przejść do... Tak jest. Proszę bardzo. I już widzimy teraz to, co powinniśmy widzieć. Hasełko wpisywać i tak dalej. To będzie na drugim filmie.